Cześć, ja jestem cydi, a to kolejny odcinek naszego innego Minecrafta, czyli Left 4 Dead 2, jak kto woli. Ciągle będę to powtarzał przed każdym odcinkiem, żeby nie było żadnego czepiania się czy coś. Nie wiem, co ja gadam, ale to był Herobrine i go nie ma. Straszne. I czemu tak szybko mówię? Jestem głupi. Nie jestem głupi. Nieważne, nieważne, nie wiem, co ja robię. Ale zaczynamy w Netherze. Tak, jesteśmy w Netherze. Witają nas pigmeny.
This look like home to you?
Sporo ognia. Czy tu są same pigmeny?
You're joking, right?
Jaki fart, że one już są, no, siłą jak zwykłe zombiaki, a nie jak, no, że to nie są już chargery, tylko zwykłe zombiaki. Chociaż domyślam się, że będą jeszcze takie. Ciekawe, czy będą gasty, silverfishe i blazy. Słyszę horda i piękny lag. To był szkielet, czy nie? Enderman chyba. Nie wiem. Aha, to jest Charger. Jest on chyba większy od pozostałych. Tak myślę przynajmniej. Nie, no te animacje ich padania są fajne. A tu Blaze. Żywy? Nie. Ciekawe, czy są Blazy. Interesujące. Ale idziemy dalej. Zostawmy naszego Blaze'a w spokoju. Bo chyba nie chcecie, żeby nas zaatakował. Chociaż wy pewnie chcecie, bo mnie nie lubicie. Smutno mi. Nie no, żartuję. Dobra, idziemy dalej. Gincie. Cobblestone and stick to craft a lever. Aha, czyli musimy zrobić tę dźwignię. Lever to dźwignia przecież. Coś tam było. Aha, tu koledzy też są. Jak na razie nie jest strasznie ciężko. Ale zobaczymy, co będzie potem. Na przykład teraz.
Znowu herobrine. Dobra. On jest naprawdę straszny tutaj. Mimo że wygląda jakoś normalnie, to ja cały czas myślę, że on coś zrobi. Dobra, mamy kanister.
Nice job.
Aha, w kanister można strzelać.
Reloading.
Tak? Tak, ładnie. Nie, nie, no. Nie rozlej się na nas. Żeby nie brzmiało to jakoś strasznie dziwnie. Bo chciałem to powiedzieć trochę inaczej, ale znając życie, brzmiałoby to jakoś naprawdę dziwnie. Tak więc słabo.
Don't shoot, it's me!
Dobra. Jarajcie się szybciej. Szybciej. Dzięki. Ktoś do nas strzelał, czy mi się zdawało? A ty co? Zapomniałeś zginąć? Tego chyba nawet nie zabiłem, a już nie żyje. A tu wejść się nie da. Szkoda. Chyba się nie da. Tak więc wracamy z powrotem. Co to jest? Aha, crafting table tam. No ale crafting table już mam. To znaczy wiem, gdzie jest. Ale nie wiem, gdzie jest. Aha, tu też jest. A, bo tam nie było crafting table. Myślałem, że właśnie... A nie, to przecież tu. Co ja myślę? Co ja robię? Tu musimy chyba iść. Czy stąd przeleźliśmy? Nie wiem, gubię się strasznie teraz. Stąd byliśmy, to tutaj w prawo. Tak? Tak. Nie.
Got a weapon here.
Ale spróbujmy tędy. Dobra, ghast. Strzelający. Ale zdaje mi się, że to jest właśnie tak oskryptowane, jak ten creeper wcześniej, co wybuchł i tutaj te ghasty. Ghast, co strzelił. Znaczy, to na pewno jest oskryptowane. Wydaje mi się, to było złe słowo. Znowu horda leci. Bo jest taka klimatyczna muzyczka, ale tu jest safe house, haha. Zawsze mogę się zamknąć. Ale w sumie po co? Już? Wszyscy? Nie. Jeszcze ty. Tam był chyba Blaze. A może jednak nie.
You're gonna want to see this.
Kolejna horda. Ale dobra, biegniemy tędy. Bo tu coś przecież może być. Powinno być. Tam widziałem naszego zombiaczka, który przybiegł naokoło. Jeśli to on. Fajnie ich się też odpycha. Po mordzie. I... Nie no, fajnie to wygląda, jak się tak wali ich po mordzie. Haha. Dobra. Co tu mamy? No, chodź tu. Tam był też herobrine znowu. Powoli. Ale muzykę jakoby był tu. Jakiś tank czy coś? Tak, tank. Jak ja przewiduję... Co on rzuca w nas? Jakim cudem? On w nas netherrackiem rzucił. Nie mam pojęcia jak, ale rzucił. Dwa magnumy?
Weapon over here.
Jeden magnum. No dobra.
Molotov over here.
Nie no, to weźmy, to jest fajne. Tam się nie da wejść. Tam jest ktoś. Żywy chyba. Albo nie, ale on coś trzyma. Już się bałem, że spadnę. Ale tędy się nie wejdzie. Jakoś naokoło trzeba czy coś. Misja chyba będzie dłuższa, ale jak nie będzie strasznie długa, to będzie po prostu dłuższy odcinek, a jak będzie jakoś bardzo długa, to podzielę to na dwie części. Ta broń jest fajna, więc nie będę jej wymieniał. Co tu mamy? A, tu już byliśmy wcześniej. Coś tam jest. Nie mam pojęcia, co może patyk. Złapał kogoś? Nie. Słabsze to jest, szkoda. No, co ja chciałem powiedzieć? Nie wiem, ale szkoda, że to jest takie słabe. Znaczy, ten pistolet jest właśnie mocny, ale powolny i ma mało amunicji. Podnieś go. Okej. A tu wy żyjecie. Netherwarty. Nie da się ich zbierać. Co tu mamy? Łóżka w netherze to trochę głupi pomysł. Nie wiem, czy twórcy nie wiedzieli, że w Minecrafcie łóżka w netherze nie istnieją, czy co? Ale bynajmniej to taki trochę według mnie fail. Nie wiem, jak wy uważacie. Ale według mnie fail.
Tam ktoś był, on był. Ale tam nie ma co się czepiać takich szczegółów. Każdy mógł przecież popełnić błąd. Dobra, przeczytam, co na tej tabliczce jest. Place the piston above, place the torch in the hole to clear a path. Piston will extend and stop the lava barricade. Aha, czyli musimy znaleźć czerwoną pochodnię, aby wysunął się piston i zatamował lawę. Co się dzieje? Co się dzieje? Oni spadają na mnie. Nie wiem, ale skoro nie mam czerwonej pochodni, to nie ma co tu iść. Ktoś tam jest chyba. Nie mam pojęcia kto, ale ktoś tam był. Okej, idziemy dalej. Coś tu leży, coś tu leży. Domyślam się, że właśnie kobel.
Over here.
No ale go to już kojarzę, to jest ten z tego. Jak ten kanał się nazywał? Znaczy nie kanał, tylko... O, Jokcast, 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 Jokcast. Chyba Jokcast to się czyta. No ale wiecie chyba, o co chodzi. Tak więc nie będę jakoś tłumaczył, ale brakuje nam ciągle patyka, który jest chyba gdzieś tam.
Reloading.
Tak, ale jak tam dostać się? Właśnie chyba trzeba do tego mieć tą czerwoną pochodnię. Tutaj nie. Chyba to on. Tak mi przypomina. Trochę. Tu nic się nie zrobi. Widzimy nether trochę. Mogliby to zrobić jakoś bardziej epicko, że tak powiem, że cały nether widać. A nie tylko takie szczegóły. Chociaż pewnie byłoby to trudne. Bo to jakby nie patrzeć, przenieść na inny silnik mapę, tak? Czy no, stworzyć na innym silniku to wszystko. Nie wiem, jak to działa za bardzo. Ale łatwe to na pewno nie jest. Tu jest patyk? Nie.
Co? Gdzie oni? Tu wskoczyli. Sunąć się. Aha, myślałem, że tu nie ma tego. Bym sobie skoczył, popełnił samobójstwo. O, może tu w skrzynce jest... Nie ma.
First aid kit over here.
Uleczę się.
Healing. Cover me.
Leczenie rany, tak. I weźmy drugą. I chodźmy dalej. U, sporo ich. Charger mnie walnął. Aha, jego też. A to może nie jest... To nie są może zwykłe pigmeny, tylko właśnie chargery. Jeśli tak, to się w ogóle odmienia. Chargery albo chargerzy. I patyczek. I śmierć. No dobra, skoro mamy patyk, możemy iść. Możemy pójść do tamtych drzwi i tam pewnie będzie nasza czerwona pochodnia. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jockey, jockey. Okej. I teraz znaleźć tylko ten crafting table, który na pewno nie był tu. Chociaż chyba może jednak był. Tak, przygwoździł mnie, ale żyje. Ale chodźmy tędy. Oni się chyba respią tu ciągle. Tak mi się zdaje, że oni się właśnie respią. Giń. Okej, padł. To trochę jest mylące, bo są takie pomieszczenia dwa chyba.
Ammo here.
I nie wiadomo, które jest które, ale skoro jest tu strzałka, to może chodźmy za naszą strzałką. Pochodnie też tak fajnie wyglądają, trochę dziwnie. To znaczy ogień jest fajny, ale same... No, sam ten patyk od pochodni dziwnie wygląda. Ich ktoś tam bije. No teraz też zauważyłem, że na sand... Znaczy nie. Jak to się nazywa? Na piasku dusz się też poruszamy inaczej. Ale tu już mamy strzałkę, więc już jesteśmy blisko. Jakieś lagi się pojawiły chwilowe, ale to nie problem. I pyk, pyk, no pyk mówię. Okej. Podnieś to teraz. Dobra, masz. Masz, masz. I masz. Piston i to. I idziemy do naszej barykady, aby ją odblokować. I ona gdzieś była. Gdzieś była tam.
Ups. Żyję. Już myślałem, że wpadłem tam całkowicie. Ale na szczęście nie. To tu było? Nie, tu jest właśnie ten crafting table. Oni przez lawę biegają. To gdzieś tu? Może tu? Chyba nie, tu był jakiś gość. A może? Tu jest to. Możliwe, że to właśnie gdzieś tam. Chociaż nie, tu jest to. No nie wiem. Na pewno wiem, że lagi się pojawiły. System coś robi czy coś. Nie mam pojęcia, ale nie są one jakoś strasznie uciążliwe, więc idziemy dalej. Szukać naszej barykady. To tu, tak? Tak, tak. Tak więc... Odlaguj się. Jak to teraz postawić? Może jakoś stąd? Aha, bo to stąd się wylewa przecież. Tylko pochodnia się nie chce postawić teraz. Bo ją przecież można gdziekolwiek. Bo tam raczej nie jest połączony redstone'em chyba nic. Chociaż można spróbować. I te lagi są okropne, zaraz cięcie najwyżej zrobię. No. Nadchodzą, dobra. Dobra, tu cięcie zrobię najwyżej, na chwilę. Tak więc widzimy się za chwilkę. Okej, jestem ponownie. Powracamy do siekania naszych pigmenów. Nie było mnie tak z 5 minut, musiałem no, poprawić trochę komputer i no i coś tam sobie w domu zrobić. To ja mam przeskoczyć? A nie, to już spada. Tak więc... Ktoś miał skina takiego, czy co? Nie wiem. Nie wiem, ale spoko. Ktoś się po prostu w tej lawie utopił, ale nie wiem, czemu on się nie spalił tam. I kolejna misja załatwiona.
Lock the goddamn door.
Zaraz zamknę drzwi. Czekaj może. No zaraz, kobieto. Pierw się uleczę.
Watch my back.
No zaraz zamknę te drzwi. Co się tak pieklicie?
Nie chciałem cię uderzyć. Sorry.
Hold on, let me patch you up.
Ja cię leczę, a nie zabijam. Luis. Znowu go uderzyłem.
That door, hold still, I can heal you.
No, Luis nasz. Nas wtedy nie uleczyli. A my tu ich leczymy.
Let me heal you up.
Taka sprawiedliwość na tym świecie. No ale dobra, Zoe. A co dalej mamy? Nie wiem jeszcze. Co zobaczymy w kolejnym odcinku? Teraz ciężko by... Nie chcę snajperki. Chociaż fajnie. To się przybliża, ale nie chcę. A z normalnej broni się nie da przybliżać. Co mi w sumie nie Nie chcę tego.
Lock the door.
To. I apteczka. I tyle. I trzymajcie się i cześć.